Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Co potrzebujesz usłyszeć od kart na tu i teraz, w momencie, kiedy będziesz tego słuchać. Jakie tutaj rady popłyną dla Ciebie, podpowiedzi i wskazówki, bo pamiętaj, tarot to nie jest wyrocznia. Dobrze? Trzy karty do wyboru. Co potrzebujesz teraz usłyszeć? Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Ja Wam zaraz spróbuję przesunąć. <clears throat> 1, 2 i to jest 3. Co potrzebujesz na ten moment usłyszeć od kart? Jakie porady do Ciebie płyną, ok? Dobrze. 3 idzie na bok, 2 idzie na bok, jedyneczka zostaje. Twoja karta wyboru. I teraz patrzymy sobie, co tutaj płynie dla jedyneczki. Jakiś trudny czas jest przed Tobą, tak? To znaczy może nie, inaczej. Może być tutaj taka sytuacja, myślę, że odnajdą się tutaj osoby, które doświadczają w ostatnim czasie trudnego czasu. Jakiś wymagający, trudny, ciężki czas i karty Ci mówią, zaopiekuj się sobą, zaopiekuj się najbliższymi, jeżeli takie właśnie osoby wokół siebie posiadasz, bo przed Tobą są nowe początki. Przed Tobą są, powiedziałabym, duże zmiany w życiu. Idzie do Ciebie jakiś sukces, jakieś zadowolenie, jakieś spełnienie, polepszenie sytuacji, ale nie zadzieje się to w momencie, kiedy Ty tego dogłębnie nie poczujesz i nie zrobisz tego pierwszego kroku poprzez miłość własną, poprzez jakieś tutaj energię ukochania, uleczenia, wybaczenia, poczucia tego wszystkiego, tak? Ja też widzę, że dla wielu z Was taka informacja płynie, że jakieś sprawy rodowe, rodzinne, jakieś sekrety, jakieś sytuacje, jakieś tajemnice mogą się odkrywać, bo to jest ten czas. To jest ten czas, żeby energia się po prostu oczyściła. Też widzę bardzo dobrą intuicję dla wielu z Was, więc tu warto ją wykorzystywać. To jest też bardzo dobry czas do tego, żeby przepracować jakieś, powiedziałabym, Takie traumy z dzieciństwa, z młodości, jakieś takie właśnie te trudne emocje. Tutaj praca z wewnętrznym dzieckiem, ale nie tylko, bo to może być też praca z emocjami, praca z jakimiś doświadczeniami, praca z przeszłością. Prosi się o to wszystko. Dla wielu z Was idzie też, do wielu z Was idzie też jakiś ogólnie nowy początek w życiu. Może dotyczyć się każdej dziedziny życia, w szczególności postrzegania siebie, świata i tego wszystkiego, co Ciebie otacza. Ale również widzę tutaj energię pracowitości, energię pracy, zarabiania i sukcesów z tym związanych. Dobrze, dopytamy sobie jeszcze, co tutaj dla jedyneczki idzie. Proszę bardzo, wewnętrzne dziecko. I tu warto by było pochylić się ku temu i popracować nad tym wewnętrznym dzieckiem, bo jeżeli nad nim popracujesz, to karty pokazują, że znajdziesz w sobie jakąś taką energię do tego, że będziesz, <laughs> tak się to mówi, tak? Tyle będziesz mieć w sobie energię, że będziesz te góry przenosić. I ja tutaj to tak bardzo mocno czuję, że Ty poczujesz w sobie tyle energii do działania, że będzie Ci się bardzo... A pod spodem jest karta miłości własnej, czyli tutaj gdzieś ta miłość własna jest na rzeczy, ale tak jeszcze zajrzałam głębiej i tutaj również wyszła karta rodziny, plemienia, rodu, więc myślę, że tutaj coś jest na rzeczy z tym rodem, z rodziną, z tym całokształtem takim właśnie. Dobrze, i może sobie jeszcze dociągniemy na koniec kartę Słowo dla Twojej duszy, piękna duszyczko. Jaka tutaj rada płynie od kart dla Ciebie? Śpię spokojnie, budzę się wypoczęta, pełna energii i entuzjazmu. Życie mnie wspiera. I z tym akcentem wszystkiego dobrego Ci życzę. Pozdrawiam. Dwójeczki, już nie wiem, czy nie pomyliłam czasem kart, ale chyba ta była numer 2. Jak coś, to mi wybaczcie. Dobrze, co karty chcą Ci powiedzieć, dwójeczko? Co tutaj płynie do Ciebie od kart? I patrzymy, co tutaj karty chcą powiedzieć dla dwójeczek. Jakieś trudne emocje nosisz w sobie, dwójeczko. Trzymasz się czegoś, czego nie powinnaś się trzymać. Jakieś stare schematy siedzą w tobie. Tak, no trudne emocje, karty pokazują trudne emocje. Czas najwyższy popracować z tymi emocjami, czas najwyższy znaleźć sposób na odreagowywanie emocji, na uwalnianie ich, bo w przeciwnym razie pokazujesz mi się w ogromnym deficycie, w ogromnym zubożeniu. Karty chcą Ci powiedzieć na tu i teraz, kiedy będziesz tego słuchać, dwójeczko, że przed Tobą transformacja.
Ale to jest taka transformacja wymuszona przez Ciebie. To nie jest na takiej zasadzie, że wow, los do Ciebie się uśmiecha i wszechświat robi za Ciebie tą najbrudniejszą robotę i robi porządki, czystki w Twoim życiu. Nie. To, co Ci pomoże, żeby wyrwać się z tej mentalności ofiary, bo trochę w niej jesteś, z tego narzekania, cierpienia, z tej negatywności, z tego takiego, powiedziałabym, buntu wewnętrznego, to trzeba coś tu zmienić. Trzeba dokonać jakiejś transformacji poprzez odpuszczenie starego, zakończenie starego, uwolnienie się od starego, a wejście w coś nowe. I tutaj dla każdego z Was to może być różna sytuacja. To może być też bardzo mocno energia pracy, bo ja tutaj też czuję bardzo mocno, bardziej tutaj czuję pracę niż jakiekolwiek tam uczucia, związki, chyba że jakiś związek, romans był w miejscu pracy. Ale jeżeli czujesz się, że w tym miejscu, w którym pracujesz, jest Ci źle, nie rozwijasz się, a wręcz przeciwnie, masz jakieś takie no, trudne emocje, tak? Ktoś Cię złości, Ty się złościsz, czy czujesz, że po prostu to nie jest to miejsce, nie możesz się tam rozwijać, no to karty mówią, zacznij działać, zacznij zmieniać. Popracuj też z energią lustra, bo tutaj się to bardzo mocno pokazało. Czas najwyższy gdzieś tu przyjrzeć się sobie, przyjrzeć się tym różnym wydarzeniom, spróbować powyciągać z nich wnioski i ruszać naprzód. Dla wielu z Was tutaj mi się pokazuje tak jakby energia pieniądza, finansów, pracy rusza, ale warunek jest jeden, musisz włożyć w to swoją własną pracę i coś zmienić. Dobrze, co tutaj jeszcze? No właśnie, ty cierpisz, masz jakieś cierpienie. No widzisz, aż dwie karty o tym mówią. Cierpisz, bardzo mocno cierpisz. No o, proszę bardzo, pod spodem talii masz jakąś ranę na sercu, jakąś dziurę, jakieś niespełnione marzenia i trzeba tu nad tym popracować. Ja myślę, że ty jesteś w jakimś cyklu. Ja myślę, że ty jesteś w jakimś takim etapie i trzeba ten cykl przerwać. Trzeba coś po prostu zrobić, żeby ten cykl się przerwał. I te coś zrobienie zależy tylko od Ciebie. Czy Ty spowodujesz tą transformację, czy będziesz pozwalać na to, żeby siedzieć w tej przeszłości, w tym bólu, czy w tej teraźniejszości, która okazuje się dla Ciebie trudną energetycznie sytuacją. Dobrze, i jakie tutaj przesłanie dla Twojej duszyczki? Obfitość wszelkiego dobra nieustannie płynie do mojego życia. I tego Tobie z całego serca życzę. Pozdrawiam. I trójeczki, trójeczki dla Was przekaz. Co tutaj karty chcą powiedzieć, przekazać na ten moment. Jakaś tu mucha mi dokucza. Taras otwarty i wpadła. No cóż. Dobrze, co tutaj dla trójeczek? Pokażcie karty. Co tutaj dla trójeczek płynie? Dobra, dwie karty chciały wypaść, to je zostawiam.
Czegoś nie widzisz, trójeczko. Czegoś nie widzisz. I mam wrażenie, że tutaj Ty nie widzisz, że coś albo ktoś ograbia Ciebie całkowicie z energii. Skupiasz swoją uwagę nie tam, gdzie powinnaś. Ciężko jest Ci cieszyć się z życia, ciężko jest Ci być osobą zadowoloną, bo Ty tracisz na coś energię, na co nie powinnaś, trójeczko. Ucieka Ci gdzieś energia, masz jakieś dziury, gdzieś te energetyczne i ta energia ucieka, płynie, albo ktoś świadomie Ci tą energię zabiera poprzez jakiś chociażby wampiryzm energetyczny. Teraz tak, widzę, że bardzo chcesz zmiany w życiu, bardzo chcesz obrać sobie inny kierunek w życiu, inną ścieżkę, dokonać wyboru, ale jest Ci ciężko. Jest tu jakaś blokada w podejmowaniu decyzji, jest tu jakaś blokada w dokonywaniu wyboru, jest tu jakaś blokada bardzo mocna w tych zmianach. Chcesz nowego początku, chcesz sukcesu, chcesz zmian, ale boisz się, lękasz się, coś Ciebie trzyma kurczowo przed tym, żeby nie wchodzić w tą energię aktywności, żeby nie wchodzić w tą energię działania, bo to jest energia tutaj działania, ale ona jest w blokadzie. To, co Ci pomoże w całej tej sytuacji, to zerwać te blokady, te strachy, te lęki ze swojego umysłu, ze swoich oczu, wyjść z tych lęków i obaw, wyjść z tej energii bycia, wyjść z tych mentalnych energii. Tak, niektórzy z Was mogą być w energii, bo jestem ofiarą w życiu, inni, bo jestem nieudacznikiem, inni, bo mam pecha życiowego. Trzeba po prostu z tych mentalnych energii powychodzić, że mi pech ciągle towarzyszy, że ja to jestem ofiarą w życiu, a ja to to, a ja to tamto i zawalczyć o swoje życie. Zawalczyć i wtedy karty pokazują jakiś ten deficyt energetyczny, brak energii, brak potencjału, brak pomysłów, brak apetytu na życie będzie się zmieniać, będzie wzrastać, ale to wszystko zależy od Ciebie. Takie siedzenie w cierpieniu, w rozmyślaniu, w użalaniu się w niczym Ci nie pomoże. Także jest tutaj potencjał na to, że ten trudny czas w Twoim życiu może się zakończyć, trójeczko, ale trzeba po prostu brać sprawy w swoje ręce. Co tutaj dla trójeczki jeszcze? No właśnie, za dużo krytyka sabotażysty, albo to ktoś Ciebie ogranicza poprzez krytykę i sabotażowanie, albo to Ty się ograniczasz, trójeczko. Trzeba coś odpuścić, może kogoś, może czyjeś porady, może samemu swoje jakieś myśli i tak dalej. Pozwoliłaś się w jakiś sposób, trójeczko, troszeczkę powiedziałabym zniewolić. Tak, może tak być. Może to ktoś Ciebie zniewolił. Gdzieś bym tu powiedziała w Twojej przestrzeni, w kwestiach miłosnych, związkowych, relacyjnych, rodzinnych. Ty masz z dumą, z podniesioną głową powiedzieć stop i wyznaczyć sobie to, czego Ty naprawdę chcesz i skupić się na sobie.
I jakie tutaj słowo jako porada, podpowiedź, wskazóweczka dla Ciebie płynie, dla Twojej duszyczki? Moje życie to fascynująca przygoda. Życie jest darem, życie mnie wspiera. Dokładnie, uwierz w to i tak działaj, a powinno się wszystko poukładać pomyślnie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.